Cześć, cześć moje wilczki, to kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek. Dzisiaj gramy sobie w taką fajną grę. Teraz jestem takim fajnym robocikiem i tutaj musimy uciekać przed policjantem, tak widzowie, więc już tap to play, a z nami, koło mnie jest piesek, bo nie gra ze mną na razie. Także przywitaj się z widzami.
Cześć, Ław. Bo się nie da tu chyba grać w dwójkę.
Tak. Nie da się chyba na...
Uciekaj!
Nie, niestety się tutaj nie da, my musimy uciekać i też zbierać te pieniążki.
Szybko! Pieniążki.
Także widzowie, dzisiaj musimy zbierać i musimy zrobić nowy rekord.
Szybko na górę! Uhu!
Dobra. Musimy się utrzymać jak najwięcej, widzowie, jak najwięcej.
Skacz. Spadłeś, aha, okej. A policjant cię nadal goni?
Tutaj. Jakie rzeczy? No tak, nadal mnie goni. Widzowie, musimy uciekać przed policjantem. Tutaj.
O, a jednak nie gracie w Snake Clash.
Idziemy po pieniążki. Nie! No nie, o, no.
Jednak nie gracie w Snake Clash.
Nie, jednak nie gramy. Lisek tutaj przyszedł, koło nas jest. Przywitaj z widzami. A my niestety... Dobra, i teraz gramy kolejną grę i mam nadzieję, że teraz nam się uda i przetrwamy bardzo długo. Także skaczemy. Ale zapaść nad nami jest, no, pod nami. Tutaj. Zbieramy pieniążki.
Na boki. Czemu nie wszedłeś wcześniej na górę?
No nie wiem. Teraz idziemy tutaj. Pieniążki oczywiście zbieramy jak najwięcej.
W dół.
Jakieś A mamy.
A on też, policjant, pójdzie po tych ciuchciach?
Oczywiście on po wszystkich chodzi, tak jak ja. Co to jest? Jakieś cięcie mam. Ja mam cięcie. Dobra.
Ty masz cięcia.
Jest! Mamy ten.
Co?
Będę przyciągał do siebie pieniążki. Mam magnes. Widzowie, mam magnes. Dam radę, widzowie, zrobimy rekord.
Tu, na bok.
Tutaj, na bok. Bierzemy pieniądze.
Skoczymy! Uhu!
Tutaj, tutaj.
Uhu! Uhu!
Widzowie, zbierzemy wszystkie.
Ej, a on też tak skacze po tych wszystkich za tobą.
Nie. Nie wiem, możliwe, że tak. O, ja cię... Dobra.
To już trochę trudniej jest, widzę.
O, tu jest trudniej. Siup. Dobra, zbieramy jak najwięcej, widzowie, jak najwięcej.
Ej, ty, bo ja się boję, że właśnie...
Siup, siup. Nie! No nie!
Ja się boję właśnie, że to przed nami ciuchcia jedzie i nas rozjedzie całe. A czemu w ogóle ty coś ukradłeś?
No, a my już przegraliśmy. Ja nie wiem. Może i tak. Dobra, play.
Co ty ukradłeś?
Robimy play. I dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Szybko uciekamy.
Tak, skoczył, widziałam, skoczył.
Skoczył, skoczył.
A w dół zmieści się?
Piesek. W dół chyba się zmieści.
On gruby jest.
No właśnie, ten policjant jakiś dziwny.
Jakiś gruby, tak jak w grubym policjancie.
O, no właśnie, w Robloxie.
Dobra, tutaj.
Dobra. Czemu tędy ty miałeś tam przejść?
Oj tam. Tutaj też mamy.
A tak, rób mu najtrudniejsze wersje.
No właśnie.
Najtrudniejsze, najtrudniejsze.
Żeby się nie przedostał.
Jak są dwie ścieżki pieniążkowe, to zawsze wybieraj tą najtrudniejszą ścieżkę.
Ale on i tak... No nie! Zapomniałem podskoczyć! No nie, widzowie, zapomniałem podskoczyć.
Te najtrudniejsze ścieżki go spowolnią. W ogóle czemu on ma psa? Dziwny palcem.
Widzowie, gramy kolejną gierkę. Gramy kolejną gierkę. Dobra.
A ja chyba wiem, o co chodzi. Ty chyba po ścianach malowałeś.
Ej, no! A po ścianach nie można malować, widzowie.
Bo ja wiedziałam, że coś tam stałeś, coś tak robiłeś.
No właśnie, po ścianach malować... Nie, to może po pociągu było.
No tak, po pociągu to było.
O jacie, tak nie można, widzowie, nie róbcie tak.
Właśnie, nie róbcie tak po... My, to jest tylko gra, ale w prawdziwym życiu może też to być prawdziwym.
No nie można tak robić. Dobra, zbieramy pieniążki.
I jeszcze po ciuchci. Na przykład nie napiszcie tylko na przykład brzydkich słów. Nie piszcie nic wcale. Wcale nic nie piszcie na ciuchciach. Później co jeśli przejedziecie się tą samą ciuchcią, na której namazaliście, prawda? I to by było wtedy śmieszne już.
No właśnie. Dobra, tutaj. Nie! No nie, widzowie, no znowu przegrałem. Dobra, widzowie, musimy jeszcze raz zagrać. Na pewno nam się teraz uda, żebyśmy tak długo przetrwali, widzowie.
Tak! Teraz widziałam, malowałeś po ciuchci, po ciuchci.
Musimy wytrzymać. No właśnie, więc musimy to wygrać, widzowie.
Ej, to jest w sumie zakazane. Powinniśmy mieć bardzo dużą karę, wiesz czemu? Bo ty jeszcze biegniesz po tych torach.
No właśnie. Ja jeszcze uciekam, to naprawdę do więzienia powinno być.
No właśnie.
Także raczej do więzienia mnie zabrał.
Ty powinieneś mieć bardzo dużą karę. Bardzo. Za to wszystko.
No.
Co ty robisz?
I na pewno mam dużą karę, bardzo dużą, widzowie, karę.
No, a ty nie chcesz się złapać, bo myślisz, że to bardzo dużo, bo ty malujesz.
Ja nie chcę. No właśnie. Ja nie chcę się złapać, ja nie. Albo najwyżej powiem, że to nie ja.
Ty nie lubisz, tak?
Że zgubiłem się po drodze. <laughs> I że we dwójkę, że inny tam poleciał gdzieś tam dalej.
Nie da się tak.
<laughs> Niestety nie da się, ale nie możemy...
Nie da się tu pisać do policjanta.
Ale niestety nie zrobiliśmy jeszcze tego, co chciałem. Przecież musi być tak, żebyśmy jednak tutaj się dostali, żebyśmy to wygrali. Żebyśmy to wygrali, żebyśmy...
No.
No nie! Znowu, widzowie!
Jak ty to
Dobra, widzowie, musimy jeszcze raz zagrać. Jeszcze raz. Teraz nam się na pewno uda. Dobra.
Skupienie. I lecimy.
Tak, malowałeś ścianę. Widziałeś to? Widziałeś to?
Widziałem to. Widzowie, ja nic nie mówię, niech piesek do was mówi.
Czemu?
No bo ja się skupiam mocno, widzowie. Ja się teraz bardzo mocno skupiam, żeby to wygrać.
Aha. Okej. Ale ty tak tego nie wygrasz, bo ty jesteś taki, że wszystko nawalasz i robisz to źle.
No znaczy tutaj się nie da wygrać, ale chcę jak najdłużej chociaż przetrwać.
Sam rozmawiasz, a naucz się rozmawiać.
Także... No, w sumie. Dobra.
Uważaj! Bo ty zaraz przegrasz i nic nie będzie. I klapa, nie wyjdzie ci. Prościzna.
Widzowie?
Jeszcze spadniesz, jak ty łazisz?
Nie wiem.
Ej, ale ten policjant nie nadąża przecież nad tymi ciuchciami, po których ty chodzisz.
No nie, ja go w ogóle nie widzę. Pewnie jest on daleko.
Ohohoho. Jak daleko to może być?
Juuu! No, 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 no.
Ej, czy on też ma taki jackpot i też cię ściga?
Nie, on pewnie na dole mnie ściga, jest bardzo szybki.
Mhm. Dla policjanta nie starczył przecież ten.
A może i był drugi?
Mhm. Ale jackpot.
O, kolejny raz w górę!
Góra!
Góra!
Ale to nie jest taka fajna góra, bo już spadłeś.
O, nie! Dlaczego to takie głupie, że nie wyceliło mi dobrze? Ja go...
Musiałeś skakać też, dodać gazu.
Bardziej. Widzowie, no jeszcze raz! No, kurde, ile... Czy dzisiaj w ogóle nam się to uda? No bo ja naprawdę bym chciał tak długo, długo przetrwać, widzowie.
Ej, ja się cały czas przyjrzywam, co ty... Za każdym razem, kiedy przegrywasz, to kiedy grasz od nowa, to ja się przyglądam, co ty tam namalowałeś.
Bo ja maluję dużo.
No, dużo razy już malowałeś. Ja nie wiem ile.
Wypuścili mnie i znowu maluję.
I ja cię.
No i znowu się ścigam z policjantem.
Znowu ci złapię. Będziesz musiał znowu dużo czasu przebywać w policji i potem on cię... A może on po tych ciuchciach nie skacze, tylko chodzi.
No w sumie. Też jest taka możliwość.
Uwaga, niech tu zaraz przyjedzie ci ktoś.
Dlaczego mam nie przyjechać? Nie chcę.
No, żeby mogła się przyjrzeć, co malujesz. A co ty w ogóle takiego malujesz?
Ja nie wiem. Ja nie wiem, to gra ustala.
Co malujesz?
No.
Uważaj!
Dobra.
Ej, jak on przyjechał przez pociągi?
Nie wiem.
To jest nielogiczna gra. Jak on przyjechał przez pociągi?
Nie wiem, ale ja się teraz bardzo... No nie! Skupiam, no ale nie udało się! Widzowie, bo jak ja zrobiłem cięcie, to wy, widzowie, wiecie, co się stało? To policjanta też strąciło. Nie, nie, ani policjanta, ani mnie nie było.
<laughs> Policjantów. A ja widziałam, że chyba policjantowi kołek zrobił.
No właśnie, widzowie.
I mówię do Wilczyka, że policjant też został strącony.
No właśnie, co tu się wydarzyło, widzowie?
Ty jakąś gwiazdę chyba namalowałeś.
Gwiazdę?
No tak mi się wydaje.
Nie wiem, może gwiazda. Może i gwiazda.
Gwiazdę i jakiś napis.
Uuu. Uuu. Uuu.
Ile razy to już przegrywałeś?
No nie! Myślałam,
A tym razem go nie strąciło.
No nie! Widzowie, gramy dalej! Teraz nam się uda. Nie zginiemy.
Nie zginiemy.
Uwaga, skupiam się.
I skaczemy. A myślałam, że tutaj trzeba w dół. O matko, ty musisz się oddać. Ej, nie, jednak policjant idzie po tych ciuchciach też.
No.
Musisz go prześcignąć, bo go nie było widać na ekranie, bo on mi tylko przeszkadza.
U, czeka.
Nie, nie, nie jedź, nie jedź. A fajną też sobie kulkę robisz i przejeżdżasz.
No. Ja fikołki robię.
Ale kulkę widać też, że jakąś kulkę robisz tam.
No.
Kuleczka. No i to jest dziwne. To jak te ciuchcie przejeżdżają ciuchcie?
Dobra, widzowie.
I jak ta ciuchcia przyjechała na bok?
Lecimy. Dobra. Lecimy dalej, widzowie. Jakoś damy radę.
No radę. Dam radę w trybie skaczącym.
Właśnie, damy radę.
Skoczek da radę zawsze. Jetpack!
Juuu.
I bum!
O, domek.
Czemu ty nagle tak zwolniłeś tempo?
Bo walnąłem w domek.
Uf, na szczęście już nie, prawda? Do drogi!
O, ja...
Drogi! Z drogi!
Nie, chcę tylko monety. Ja chcę tylko te monety. Widzowie, ale ja się skupiam, daję radę. To... No nie, no nie da się tam przecież.
Teraz
Nie da się, widzowie. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa!